Banga, banga, banga. Cześć wszystkim. Cześć i czołem z rosołem. O, bocik już się zaaktywował. Powinno być lepiej. Nowy Android. O, a sobie jebem bąka. Nie chcę po błąkach. Ciekawe, czy ktoś przyjdzie. Pewnie nikt nie przyjdzie, bo wszyscy śpią pewnie o tej godzinie. No ale dobra. Jaja. Nie no, wiśnie już postrzeliło normalnie z tymi live'ami. Normalnie wiśnie postrzeliło, no. Niedługo to w ogóle będę robił 24 na dobę. Jeszcze trochę, kurwa. Tak się skręciłem. <laughs> Taka faza. <laughs> Siema. Siema, Adam. Cześć, Pracusiu, co robisz? A szykuję się powoli do roboty. Wyszedłem z Rokiem na spacer, bo nie później nie będzie miał kto z nim wyjść. Więc wiesz, szybki spacer, szybki live'ik i do roboty, nie? Na 6. Ach, coś to był za dzień wczoraj, nie? Widzowie. Piękny dzień wczoraj był. Kurna, tyle live'ów to jeszcze dawno nie robiłem. Jeden po drugim. I takich długich jeszcze, nie? A w ogóle fajnie było wczoraj, oglądałeś? Byłeś na live'ie? Kurwa, ta krosta mnie tak wkurwia. W środku. Chyba sachol muszę sobie dzisiaj kupić. Bo ta rąbana taka wielka się zrobiła. W środku. I syf. Nie wiem od czego. Ach. Adam, Adam, stój Roki, proszę cię. Ale powiem wam, jest tak ciepło, jest mi tak gorąco. Dzisiaj cały czas miałem okno otwarte w pokoju normalnie, tak jest mi gorąco. A grzejniki wszystko jest włączone, nie? Miałem. Grzeje mnie i grzeje normalnie. Jeszcze zdjąłem do samego, wiecie, rękawka, no najlżejsze ciuszki założyłem, żeby tylko przygrzać. I tak jest mi za gorąco. Przeważnie raczej oglądam, szkoda, że Seba nie chciał jechać, Mariusz dał no dostał pieniądze. A no widzisz, no. A czy jesteś fanem ogólnie Raszei? A no to spoko. A to co ty tu u mnie robisz, jak przeważnie raszejskich chłopaków oglądasz? Ty, co to było? To był człowiek, czy to był... Kurwa, jak ja mam z widy ostatnio. Nie wiem.
Kurwa, ty. Ze mną coś się odwala, nie? Normalnie duchy widzę, albo zjawy jakieś. No i gdzie Roki nagle zniknął? Roki! Roki mi gdzieś zniknął. Kurwa. Gdzie się nie obrócę, to coś widzę, nie? Już kurwa pokręcony jestem jakiś. Roksio! A tu jest, dobra. Na którą do roboty? Na szóstą. O, już mi się w głowie tak... Nie wiem, ktoś mnie zaczarował chyba. Kurwa. Już, czekaj. Już przez tydzień? 4 razy? Miałem dziwne zjawisko, że widzę czarną postać, nie? Czy to w domu, czy to kurna w tym, na dworzu, nie wiem. Jestem konserem? Spoko. Spoko, spoko. Ty, Adam, wy mnie oglądacie tam na Rasze i co widzowie mówią? Czy nie? Bo mi mówią, że mnie oglądacie na Rasza i... O kurwa. Ta postać to Seba jest, stoi publiki. Może. Raz cię puścili i chyba już nie puszczę. A, ale gada... No dobra, no to jak nie. Okej. Spoko. A gadacie o mnie tam? Bo mi też wczoraj pisali, że mój na Rasze i na tym, na czacie gadają o mnie, coś tam. Temat jakiś mój? Ale link do... A, spoko, no dobra, no. Zawsze to jakaś reklama dla mnie przy okazji. No kurde. No pierdykam. Nie mam. Ej, no patrzcie. Będzie to widać? Jestem ja. Tu. I patrz. A tu ktoś stoi. <clears throat> Widzisz ten lekki cień? Ten cień? Tu to ja. A tu ten to kto? <laughs> Nie wiesz, ja już normalnie duchy widzę, nie? <laughs> Chodzące ze mną na spacery. Ty, a może to Szwed, kurwa, za mną chodzi. Możliwe, że to Szwedzik. Nie widziałem już raczej o tobie i kiedy. No i prawidłowo. Jak nie gadacie, jest wszystko.
Roki. To spoko. Jak nie ma tematu, to nie ma tematu. I o to mi chodziło. No, witam 5 osób. <laughs> Za ten. Bym się nie zdziwił, jakby się zlezą chłopaki i powiedzą: <laughs> Wisia, to co, powtóreczka? <laughs> Siema byku, siema. Siema Kalam. Siema, siema. Co tam? <laughs> Dzień dobry z rana. Co tam słychać? Kurwa. Żebym nie wlazł w jakieś błoto, bo mam adidaski. O kurde, powiem wam, nie wiem, albo jest mi... Nie wiem. Gorąco mi jest. No mógłbym w krótkim rękawku chodzić. Nie wiem, co to kurwa. 10 stopni na plusie, czy co do cholery? Pozdrów żonę Angelię. Angelę. Pozdrawiamy Angelę od Kafalam. Może być? Może być taki pozdro? No kurde. Może tak być, jak pozdrowiłem? Uwaga, bąki idą. Nie zwracajcie na mnie uwagi. O. Zajebłem bąka. A szecho poszło. <laughs> Dzięki, brachu. Spoko. <laughs> Nie ma za co. Widzisz. Ja jestem w stanie pozdrowić za darmo, nie tak jak Seba. Pozdrowienia za 20 zł. Ta, widzieliście ten jego ostatni post? <laughs> Pozdrowienia ślubne, weselne, jakieś coś tam nagrania, kurna. Nie no, ten to już w ogóle wywija, nie? <laughs> Dobry. <laughs> Siema, 7 osób, wow. Od tej, no tak, w sumie większość wstaje do roboty, tak jak ja. Więc może być parę osób. Kto by chciał pozdrowienia na ślub od... <laughs> Kurwa, weź, weź, bo jak się zaczyna śmiać, to mnie zgina normalnie, jakby ktoś mnie, kurwa, na plecach siedział. <laughs> No ktoś tam na pewno będzie chciał. <laughs> Takie <laughs> pozdrowienia z dupy, ale dobra, nie? <laughs> Dupa za dolary by willi. <laughs> Nie, no nie mogę. Nie, kurna no. Po prostu masakra.
<laughs> Ej, Adam, może ty chcesz pozdrowienia? Weź, <laughs> powiedz, że <laughs> dasz mu 100 zł. <laughs> Że mu dasz 100 zł i bierzesz za tydzień ślub i <laughs> chcesz, żeby Seba pozdrowił twoją narzeczoną. <laughs> A powiesz, że jesteś pod bankomatem? <laughs> Znaczy on, nie, jak się odpali pod bankomatem, to weź coś wymyśl, żeby się wkurzył. <laughs> Wiesz, jak jest, byku, trzeba być człowiekiem. Nie, no wiadomo, no. Trzeba być człowiekiem. Kurde, nie wiem. Jakiś kurna, tam mnie paraliż łapie w nodze. Nie wiem, ja nieraz czuję się, jakbym był tym. Jakbym się zamieniał w jakieś, nie wiem, Robocopa, czy nie wiem w co. Serio. Raz mam tak, że widzę zajebiście w nocy, nie? I normalnie jakbym w dzień widział, nie? Normalnie tak jasno widzę, że jestem w stanie wszystko dojrzeć, nie? Normalnie wzrok mi się tak Roki rozjaśnia, że szok, nie? Na przykład nieraz mam tak, że nic mnie nie boli. Nieraz mam tak, że mnie wszystko boli, nie wiem. Kurwa. Nieraz wstanę, czuję się, jakbym był, kurwa, nie wiem, jakiś napakowany, taki, wiesz, taki, kurwa, ciężki się czuję, że mam tych kilo mięsa, nie? I tak dalej. Niestety uszatka mam dla mnie zablokowana na Instagramie przed jego przyjazdem na Zarzeńską. A, no widzisz, no. Roki, nie chodź tam. Tam są szkła. Roki! A no widzisz, on jest taki, że banuje strasznie ludzi. Tak naprawdę większość to za nic banuje, nie? Roksio! Co ja do ciebie mówię? Zaraz wejdziesz i będzie kuku. Chodź tu. No pa, 12 minut już gadamy. Dobra. Która jest? A, jeszcze mam czas. Jeszcze mamy czas. Jeszcze nie idziemy do pracy. Mamy czas. Mamy czas. Co się dzieje? No i co? Wlazłeś w coś. Wlazłeś w coś? Co tak ukucnąłeś? Co tam? Hmm? Co się dzieje?
Co tu? Mówiłem ci, uważaj. No i co? Co tam? Co ty tak spuchłeś na tej dupie? Ja ty co? A ty udajesz, no puszyłeś się, ty puszku, do zabawy się puszyłeś. Roki, nie wzięliśmy piłki, trzeba było brać piłkę. Gdzie jest piłka? Szukaj patyka albo butelki. I gramy. Spać nie możesz jak ja? Siema Mariusz. Nie. Nie, ja tak wstaję, wiesz, jak idę na rano, na 6, no to wstaję zawsze bardzo rano. No tak, trzecia. I wychodzę z Rokiem na godzinę spacer. Ze względu na to, że z nim nie będzie miał kto zostać 8 godzin, nie? No to wolę go wymęczyć, wybiegać i niech się załatwi porządnie i wiesz, mam wtedy spokojną głowę, że nic się nie stanie w domu. Co ty żresz? A, patyczek nadal. No. Ło, aż mi się kurna bujło mną. O, i patrz. Ty, no jakim to jest cudem, że wtedy pokazywałem mój cień. A nie, jest. Ona, też trzy są cienie. Zajebiście. A co tam u was? Co tam u was? Wy też do pracy? Czy jak to u was wygląda? Czy po prostu nie możecie spać? Roki, chodź, zostaw tą deskę. Chodź. Bo to są wióry. Witam 10 osób, kurna. Zostaw, już. Fe, już. Roki! A i ty jesteś. Spać nie A, to już czytałem. To już czytaliśmy. Co ty tu wcinasz, chłopie? Pokaż. Patyczka, tak? Patyczka wcina. Patyczka. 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 O, dobry patyczek, nie? O, taki, o. O, taki pycha. O, mniam, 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 mniam. <clears throat> Piszcie więcej. Ej, zacięło live'a chyba. Czekajcie. Że wyjebało albo coś. Odświeżyłem streama jak coś. To możecie wbijać ponownie, jeśli wyjebało. No chodź, pochodzimy. Ale jest fajnie, cieplutko jest. Ciepła noc, fajnie.
Ej, wy też tak macie? Nie, w sumie wy może nie macie. No. I patrz. Jest niebo, nie? I tak patrz, mieliście tak, że wyszliście sobie tak po prostu na spacer, patrzycie się w niebo i nagle widzicie jakieś dziwne światła latające po niebie. Kurwa, na przykład ja mam tak teraz, nie? I nie wiem, czy to jest kurwa po prostu tak światło odbija ziemi, czy po prostu moje oczy coś dostrzegają, bo się fokusują na ten punkt, co mnie na przykład interesuje, nie? No mówię, no ja co jakiś czas widzę dziwne rzeczy na tym niebie. Nie wiem. Może ja jasnowidzem będę, kurde, niedługo. Przewidzę wszystko, kurde, co się pojawia. A, no, no, no. A jak myślicie, gdzie Menelek Sebuś może być? Jak myślicie? Macie jakieś pomysły? Klatka? Czy gdzie? Bo na dworcu nowym na pewno go nie ma, bo tam nie miałby gdzie się tam podłączyć. Byliśmy dzisiaj? Znaczy nie no, w sumie nie przyjrzałem się aż tak, ale no, mało jest miejsca na chwilę obecną. Na, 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 na. Wą, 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 wą. No i załatwię się już? Będziemy kończyć live'a, nie? A, dobra. Nie mam sił. Lubicie rano wstawać w ogóle? Jak idziecie do pracy? Bo ja nienawidzę. Ale się przyzwyczajam na nowo. Dawno nie wstawałem. Mniam, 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 mniam. Mniam, mniam, mniam. Dobra, dobra. Dobra. Kończę live'a i tak nikt nie ogląda. No. Sam do siebie będę gadał, czy co? Myślałem, że z kimś się pogadam. Ale widzę, jesteście zajęci. To nie będę wam przeszkadzał, nie? Dobra. Najwyżej się zobaczymy po 15. Może dzisiaj się zobaczymy. Pomyślimy, czy będzie mi się chciało odpalać. Trzymajcie się. Pozdrowienia wszystkim, co rano wstają, koguciki, piórniki i w ogóle. Hej, hej, papa. Pa.